Kolej to też najbardziej ekologiczny transport i o tym chyba nie muszę mówić, ale mam pod sobą zespół do spraw energii, zajmuję się między innymi poprawą efektywności, a z drugiej strony obniżeniem kosztów. Bardzo Was proszę, złóżcie projekt do laski marszałkowskiej zwolnienia przewoźników regionalnych z opłaty mocowej, którą wprowadził PiS. 130 zł do każdej megawattogodziny. Żebyście mieli jasność, Koleje Śląskie zamawiają 70, 80 prawie gigawatów. 130 zł razy 80 tysięcy. To są wymierne pieniądze, które się przełożą na waszą kieszeń, bo my możemy was wtedy wozić taniej. I jeszcze jedna rzecz, niepopularna. Nikt w kolejnictwie w Polsce, absolutnie nikt, poza wybranymi relacjami, bo ja też mam takie relacje u nas, nie mówi, ile zarobił albo jakie generuje to przychody. Może o przychodach mówią. A wszyscy mówią o ilości przewiezionych pasażerów. Transport publiczny, żeby nie było wątpliwości, musi być dotowany. On pełni rolę społeczną, ma pewną misję, pozwala walczyć z wykluczeniem, pozwala ludziom z mniejszych miejscowości dotrzeć do pracy, w ogóle funkcjonować i żyć. Ale powinniśmy wywierać wpływ na naszych kolegów i koleżanki, szczególnie tych o poglądach zbliżonych do... O dobra, nie będę robił reklamy, bo też chyba startuję, którzy twierdzą, że wszystko musi się w Polsce bilansować, szczególnie w kontekście 2030 roku.